Siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie pokontynuuj... Yy, ko nie, dzisiaj kontynuujemy yy, część, yy, drugą część, yy, wiecie czego? Jeśli nie wiecie, to gry na Roblox, która się nazywa L O O T L O O T I C Y, bo nie wiem, tak po prostu powiedziałem. Yy, no i to jest kontynuacja w tamtej części i to tu. Więc już możemy zaczynać. Ja w ogóle chciałbym powiedzieć wam, że jak y, nie nagrywałem, to odpakowałem sobie, otwierałem skrzynki y, i ten, i zrobiłem jednego rebirtha, bo mi wystarczyło levela. Więc mamy lepsze skrzyneczki. Wow, ty, to jest mocne! I chciałbym właśnie teraz pokonać tego bossa. Tylko nie jego sługów, jak to ja mówię. Najpierw muszę tego porobić. Dobra. Okej. Dobra. To może być ciężkie. Okej, dobra, mamy teraz bossa. Jak on na nas przeskoczył. Dobra. Nie, dobra, nie, nie po co. Dobra, to widzowie, ja sobie pootwieram skrzyneczki, nie? Jak to było w pierwszej części. I... Yy, kupię sobie to może. Bardzo chętnie. Bardzo chętnie. Kupujemy. Mm, podwójna rolka. Ach, myślałem, że coś się zostało. Dobra. Weź. O, dobra, dobra. No i to jest coś. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tak to widzowie można żyć, no. Tak to jest. No fajnie. Tworzymy sobie skrzyneczkę z kluczem. Hmm.
Szkoda, że kosa, bo... Znaczy, bo wiecie, bo my w pierwszym odcinku, jeśli nie oglądaliście, to yy, polecam obejrzeć. W pierwszym odcinku kupiliśmy ten pakiet startowy i mamy teraz tą broń. Nie wiem, kiedy ją pokonamy, że tak powiem. Będziemy mieli lepszą, ale będzie to pewnie długie. Ale dobra. Mm, ja robię... Teraz się widzimy, yy, jak otworzę sobie więcej skrzynek. Dobra, widzę, postanowiłem, że kupimy sobie odrodzenie, żeby mieć, wiecie, lepszą skrzyneczkę. Robimy to. Dobra. Będzie animacja. Dobra, widzę, pomijamy kolejne, żeby już mieć lepszą skrzyneczkę. No i już kończymy chyba wydawanie Robuxów. Mhm. Bo na sam początek wydaliśmy już naprawdę dużo. I teraz nie będzie zbytnio co kupywać. Więc będziemy otwierać sobie. Zobaczymy, jaki jest z tego dropik. Hmm. Najpierw musimy, wiecie, poziom zdobyć, żeby mieć lepsze skrzyneczki. No i co? Ja sobie potwieram, jak zawsze. I to tyle. W sumie tyle. Dobra, widzowie, przechodzę właśnie tego bossa. Sorry, że bez waszej wiedzy, ale próbuję to przejść i widzę, że nawet dobrze idzie. Tylko że dużo ciosów nie trafiłem, więc to już będzie przegrana. Dobra, ale tylko mówię, że otworzyłem skrzyneczki i nic się nie polepszyło. To jest wszystko. No i dalej otwieram, aż wiecie. Będę gotowy na tego bossa. Widzowie, nadal otwieram i otwieram. Mam już sześćdziesiąty pierwszy level, a nadal nie mam nic lepszego. No jakby... Troszkę słabo. No ale no wiecie, no. Trzeba otwierać, otwierać, otwierać. W końcu coś wyleci dobrego. Pokonamy tego bossa. I będzie git. Potem znowu pięć lat otwierać skrzynki. Dobrze, to ja. Yy, no wiecie, to jest długie. Wy tego nie widzicie, ale to tak naprawdę ja tutaj naprawdę długo siedzę. Yy, muszę cały czas chodzić w ekwipunek, klikać. O! W końcu.
Klikać yy, no jakby wyposażenie, żeby nie sprzedać czegoś lepszego. Yy, I jakby od razu sprzedaj wszystko i wiecie, żeby... O! Oj, oj, oj. Mówiłem, że może coś do dobrego dropnąć. Aha, okej. Okej, serio. Serio. Mhm. Co to jest, no? Czemu nie mogę tego sprzedać? No. Jak wyleci coś dobrego na miecz, to jakby nie jest fajnie, bo taki normalny miecz. No, który na pewno będzie bardzo, ale to bardzo ciężko pobić. No ale dobra, no ja otwieram cały czas. No i w ogóle zrobię coś, będę chyba robił coś innego, bo wiecie, no bo tak siedzieć cały czas i tylko na to patrzeć, to trochę nudno. Dobra, widzowie, jestem. To było, uwierzcie mi, naprawdę długo trwało. Zrobiłem dużo nawet mityków. Nie wiem, kiedy to się stało, bo sobie coś tam oglądałem. E, na serio to jakby mega długo mijało. I mega mało poziomów zdobyłem. Ale kasy myślę, że nawet git. I teraz sobie spróbuję. Zapomniałem, czym się bije. Dobra. E Q jest mam naprawdę dobre. Dobra. Dobra.